I tak oto właśnie wszystko się zaczyna, że zamiast uczestniczyć w posiłku teraz w przerwie obiadowej, to wszyscy wychodzą oczywiście na sesję zdjęciową. Witamy pana Mirka z małżonką. Tutaj w tych pięknych okolicznościach przyrody parę słów o sobie. Co się z wami działo, kiedy was nie było? Może ja do środka wejdę jako dyrektor, reporter, redaktor.
Tak jest, panie dyrektorze.
Proszę bardzo, ja tu wysunę, to jest ki kijek sponsoruje G G. Proszę bardzo, teraz wasz czas.
No co ja mogę powiedzieć, ja tego pana nie znam. Pierwszy raz go na oczy widzę. Nie wiem, w kasynie dzisiaj się pojawił. Podobno jest przebierańcem. Nie wiem, możliwe, że jednak jest w branży naszej wspólnej.
Ja od pana pułkownika już gotówkę na dalsze granie mam, także po bankiecie wracamy do kasyna i, i po prostu co?
No.
No gramy dalej, bo trzeba grać, żeby wygrać.
I na setę, i na setę, i na setę.
Jesteśmy na bardzo tajnym projekcie. Zgadnijcie na jakim.
Oczywiście tajnie. Oczywiście to są stare zdjęcia sprzed trzech lat z pierwszego sezonu tego tajnego projektu, a teraz już kręcony jest czterdziesty ósmy sezon i widzimy się na ekranach.
Przed osiemnastu lat, tak.
Póki co do zobaczenia. Hej!
Pa, pa!